I gonitwa się rozpoczyna. Dobrze przyjął start Power Barbarian, za nim Big Bang, Regatta Queen. Wycofuje się Tullamore polem El Pago Pago. Nieźle idzie Alice Glorie. Na miejscu ostatnim Ujoor, na przedostatnim Sayif Shadad. Z tyłu galopuje też Tullamore. Power Barbarian przed Big Bangiem, El Pago Pago i Alice Glorie, której jak widać duża waga nie przeszkadza. Potem w odstępie Regatta Queen teraz mocno poprawia jeździec na Tullamore. Konie na łuku to jest jakieś pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Ucieka Power Barbarian, próbuje go ścigać Big Bang, idzie Regatta Queen. Ale jeszcze Power Barbarian ma przewagę, idzie Alice Glorie i za nią El Pago Pago. Bardzo ładnie środkiem toru galopuje Regatta Queen e, i tuż za nią ruszył się także Tullamore. I za chwilę celownik, broni się Power Barbarian i się obroni. Na drugim miejscu będzie Regatta Queen, dalej Alice Glorie, El Pago Pago.